Szanowni Państwo, zapraszam na krótką prezentację nieruchomości w terenie, a następnie na film obrazujący działkę z lotu ptaka. Znajdujemy się w miejscowości Lanckorona na ulicy Krakowskiej, gdzie prezentujemy trzy nieruchomości gruntowe. Powierzchnia pierwszej z nich wynosi tysiąc sto piętnaście metrów kwadratowych i jest położona w pierwszej linii zabudowy. Szerokość działki przy frontowej granicy wynosi około dwadzieścia trzy metry, a jej głębokość to około sześćdziesiąt metrów. Powierzchnia drugiej nieruchomości, położonej również w pierwszej linii zabudowy, wynosi dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Szerokość frontowa działki wynosi około trzydzieści metrów, natomiast głębokość to około pięćdziesiąt metrów. I kolejna, trzecia nieruchomość położona jest w drugiej linii zabudowy. Jej szerokość frontowa wynosi około dwadzieścia trzy metry, natomiast głębokość frontu działki to około pięćdziesiąt metrów. Wszystkie trzy parcele są kształtem zbliżone do prostokąta. Droga prowadząca do nieruchomości jest drogą gminną i wymaga utwardzenia. Za jej pośrednictwem dotrzemy do drogi asfaltowej. Jadąc w tym kierunku dotrzemy do uroczego rynku w Lanckoronie. W kierunku przeciwnym możemy dojechać do Krakowa, Kalwarii Zebrzydowskiej oraz Wadowic. Do działki w drugiej linii zabudowy prowadzi wydzielona droga wewnętrzna. Przybliżę teraz kwestię związaną z mediami. Takie sieci jak woda, prąd i gaz znajdują się w najbliższym sąsiedztwie nieruchomości. Wracając do tematu komunikacji i położenia działki, pozwolę sobie dodać, że do prezentowanych nieruchomości możemy dojechać samochodem oraz komunikacją zbiorową. Niespełna trzysta metrów dalej znajduje się przystanek autobusowy. Jak sami Państwo widzą, w najbliższej okolicy dominują tereny zielone z nielicznymi zabudowaniami. Widok, który rozciąga się z prezentowanych nieruchomości, jest bezcenny. Dodam, że znajdujemy się u stóp Lanckorońskiej Góry oraz ruin średniowiecznego zamku wybudowanego przez Kazimierza Wielkiego. Tylko chwila spaceru dzieli nas od serca miasteczka, w którym, jak twierdzą mieszkańcy oraz licznie odwiedzający to miejsce artyści i poeci, mieszkają anioły. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, w którym oznaczono ją symbolem M N. Podstawowym przeznaczeniem tych terenów jest zabudowa mieszkaniowa oraz zagrodowa o niskiej intensywności. Pozostałe informacje na temat miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego znajdują się w treści ogłoszenia.
I tak wielkimi krokami zbliżamy się do końca tej części prezentacji działek przy ulicy Krakowskiej. Pozwolę sobie wspomnieć, że powyższa oferta znajduje się wyłącznie w biurze M trzy Nieruchomości. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do kontaktu pod numer telefonu, który znajduje się na dole ogłoszenia. Bardzo chętnie odpowiemy na wszelkie pytania dotyczące nieruchomości. Tutaj żegnamy się z Państwem i tym samym gorąco zapraszamy na drugą część naszej prezentacji, w której przedstawiamy działkę i najbliższą okolicę z lotu ptaka.